Jak obecnie wygląda sytuacja jednoosobowych działalności gospodarczych w Polsce?
Patrząc na nasze ostatnie badanie przeprowadzone na grupie firm tak zwanych jednoosobowych działalności gospodarczych, patrząc na dane z bazy Krajowego Rejestru Długów, ta sytuacja bardzo dynamicznie się zmieniła od lutego, kiedy to ta grupa stu dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy firm była zadłużona na kwotę około pięciu miliardów złotych. Jak spojrzymy po sześciu miesiącach, to zadłużenie wśród jednoosobowych działalności gospodarczych wzrosło o dziewięćset czterdzieści milionów, przekracza w tej chwili już sześć miliardów. Można powiedzieć, że była duża dynamika wzrostu zadłużenia każdego miesiąca, ona przekraczała sto pięćdziesiąt milionów złotych i dotknęła praktycznie wszystkie branże. Jeżeli zapytamy, dlaczego był taki duży przyrost zadłużenia w tym okresie, to duży wpływ będzie miało na to etyczne zachowanie innych firm, które z jednoosobowymi działalnościami gospodarczymi podejmują współpracę. I tutaj przede wszystkim firmy skarżą się na to, że ci partnerzy postępują w sposób nieetyczny. Około trzydzieści pięć procent deklaruje, że szczególnie te duże firmy i, i korporacje wymagają no, specyficznego zachowania w czasie pandemii, wymagają lepszych umów, lepszej obsługi, co no, jest takim wymuszaniem w pewien sposób. Z drugiej strony też czterdzieści dwa procent firm deklaruje, że wielkość firmy, z którymi handlują, i, a ich zachowanie to etyczne nie ma nic wspólnego, że każda firma, i mała, i duża, zachowuje się czasem w sposób nie taki, jakby należało. I tutaj do takich najczęstszych przykładów cytowanych przez przedsiębiorców jest niewywiązywanie się ze zobowiązań, w tym ze zobowiązań płatniczych, czyli firmy nie płacą na czas swoim kontrahentom. Na trzecim miejscu znalazło się, znalazł się taki punkt, który mówi o renegocjacji umów w czasie epidemii, co jest bardzo często też niekorzystne dla tych małych przedsiębiorstw. Tutaj w odsetku dwudziestu pięciu procent tak nam deklarują. Oczywiście do tego zadłużenia w pewien sposób doprowadzają też niespłacone zobowiązania od innych firm w stosunku do tych jednoosobowych działalności gospodarczych. Te firmy u swoich dłużników mają około osiemset trzydzieści trzech milionów złotych, to jest sporo. Najwięcej im są winne też jednoosobowe działalności gospodarcze, prawie trzysta milionów złotych. Niewiele mniej, bo dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów złotych są im winne spółki prawa handlowego, a najmniej spółki akcyjne około dwudziestu sześciu milionów złotych w tej chwili.
A jakie branże są takie najbardziej zagrożone, co wynika z danych B I G?
Jeżeli spojrzymy na zadłużenie jednoosobowych działalności gospodarczych, to przede wszystkim one są winne pieniądze branży finansowej, głównie bankom, w mniejszym stopniu firmom leasingowym i faktoringowym. To jest około cztery i sześć dziesiątych miliarda złotych. Następnie patrząc po, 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 po branżach zadłużonych, to w najgorszej sytuacji jest w tej chwili branża handlowa i to zarówno handel detaliczny, jak i hurtowy prowadzony przez jednoosobowe działalności gospodarcze. To ich zadłużenie wynosi w tej chwili około jeden i dwie dziesiąte miliarda złotych. Na następnym miejscu znalazły się firmy z branży budowlanej, to jest około osiemset pięćdziesiąt sześć milionów złotych. Niewiele mniej, bo osiemset pięćdziesiąt, osiemset dwadzieścia sześć milionów złotych winne są firmy z branży transportowej.
A jaka jest prognoza? Czy, czy mają Państwo już jakieś prognozy na, na najbliższe miesiące?
Patrząc na to, jak firmy korzystają z pomocy rządowej, z, tego, tego, z tych wszystkich tarcz, które miały miejsce, czyli pomoc rządowa, nadal siedemdziesiąt procent jednoosobowych działalności gospodarczych, czy głównie małych, średnich przedsiębiorstw, chce z tej pomocy skorzystać. Co więcej, ta pomoc zyskuje coraz większą aprobatę wśród przedsiębiorców. W tej chwili już około trzydzieści sześć procent chwali te, ten rodzaj pomocy. Więc wydaje mi się, że ta sytuacja zadłużenia nie będzie się tak dynamicznie zmieniała jak w tych pierwszych sześciu miesiącach. Mamy do czynienia z lekkim ożywieniem już przy wymianie handlowej, już na całym rynku, więc mam nadzieję, że ta sytuacja będzie ulegała stopniowej poprawie.